Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli zostawicie w tym momencie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie ma suba, to jutro znajdzie pod łóżkiem 50 zł i to jest naprawdę legit. Znam osobiście takiego chłopaka, który zostawiał łapki w górę przez całe po prostu swoje życie i dzięki temu znalazł już pod łóżkiem około 3000 zł i kupił sobie nowy komputer. Więc jeżeli chcecie tak jak on znaleźć sobie tyle pieniędzy i kupić nowy komputer, to zostawcie w tym momencie łapkę w górę. Więc łapka w górę i oglądamy. I oczywiście sub, jeżeli nie macie. I jeszcze przed odcinkiem zapraszam Was wszystkich na serwer rgmc.pl. IP macie przez cały czas w prawym górnym rogu. Jest to mój serwer. Na serwerze są takie tryby jak EasyHC, Mega Drop, Survival na najnowszej wersji 1.15.2 oraz już za niedługo, ponieważ prawdopodobnie tak około w ten weekend lub w następny tydzień startuje tryb PvP, więc no naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam Was na ten serwer. IP to rgmc.pl. Jest to kozacki serwer, wiadomo. Długie edycje, fajna rozgrywka, aktywna administracja, autorskie pluginy, brak lagów, no czego chcieć więcej, no zapraszam Was na rgmc.pl, wbijcie i sami się przekonacie, że mówię prawdę. Więc łapka w górę i wbijamy na RGMC. No, miłego oglądania. Tak więc zaprezentuję Wam dzisiaj cheata o nazwie Sigma. Jest to jeden z takich dość nieznanych jeszcze w Polsce cheatów, a według mnie naprawdę jednym z w ogóle lepszych dostępnych na rynku i jednym z takich, które mają naprawdę bardzo wiele przydatnych funkcji. Jeżeli ktoś chciałby sobie sam pograć na tym cheacie i go przetestować, to link oczywiście do pobrania będziecie mieli w opisie. A instaluje się go tak samo jak Huzuni, Blazing Packa i tak dalej. Po prostu wrzucacie pobrany folder do .versions i odpalacie Minecrafta, więc na pewno sobie z tym poradzicie. No i pierwsze, co nas wita po odpaleniu tego cheata, to jest takie okienko. I jeżeli my chcemy sobie cheatować, to musimy wybrać tutaj 1.8, 1.16 Classic, ponieważ to na górze to jest No Addons, to jest po prostu zwykły Minecraft. Więc sobie może wybierzemy tego Classic, więc klikamy na to. Teraz czekamy, aż się nam załaduje. Jesteśmy już w głównym menu tego cheata, tutaj mamy ładny napis Sigma, tutaj jakieś śnieżki, no i kilka bardzo przydatnych, fajnych opcji. Pierwszą z takich fajnych opcji jest opcja tutaj Accounts, czyli są to tak zwane alty i tutaj na przykład możemy sobie zmienić nick, nie wychodząc z Minecrafta. Na przykład wpisujemy sobie tutaj over3, klikamy login i automatycznie zmieni nam nick na over3 bez wychodzenia z Minecrafta. Możemy sobie tutaj też zmienić premkę, na przykład jeżeli mamy premkę, tutaj wpisujemy hasło, na przykład raz, 2, 3, 4, 5. No i sobie automatycznie zmieniliśmy premkę bez wychodzenia z Minecrafta. Bardzo fajna i miła opcja.
Kolejną opcją jest opcja Language, czyli sobie tutaj po prostu zmieniamy języki. Options, czyli po prostu opcję Minecrafta. No i oczywiście to, co lubimy najbardziej, czyli multiplayer. Co to jest multiplayer, pewnie sami dobrze wiecie. I warto tutaj wspomnieć o jednej bardzo fajnej funkcji tego cheata. Jak widzicie, tutaj na górze mamy coś takiego jak Yellow Portal, chyba Jello Portal to się wymawia. No i tutaj możemy sobie dynamicznie zmienić wersję bez wychodzenia z Minecrafta. Co to oznacza? Oznacza to to, że jeżeli chcemy sobie pograć na przykład na wersji 1.15.2, to przesuwamy sobie tutaj suwakiem na wersję 1.15.2 i łączymy się z serwerem, bez wychodzenia z Minecrafta. Naprawdę bardzo fajna opcja i jeszcze takiej opcji w cheatach nie widziałem, jest to pierwszy raz, gdy takie coś widzę. No i naprawdę wielkie propsy dla twórców tego cheata, bardzo fajna opcja. No ale my tutaj do testów weźmiemy sobie wersję 1.8 i wbijemy sobie na serwer na rgmc.pl w ramach przetestowania tego antycheata. Tutaj jakiś serwer, nie wiem, co to jest, wpisujemy rgmc.pl, łączymy się, no i testujemy eleganckie opcje, co ten cheat ma nam do zaoferowania w grze. Wszedłem już tutaj sobie na serwer, wezmę sobie jakiegoś kita, powiedzmy kita VIPa, a nie mogę teraz odebrać tego zestawu, ale widzę, że mogę odebrać sobie kit VIPa, więc sobie elegancko nałożę kitka, kita z VIPa, jakoś sobie ten set uporządkuję. I teraz przejdźmy do opcji tego cheata. Opcję otwieramy shiftem pod enterem, na pewno wiecie, jaki to jest klawisz, shift pod enterem, no i otwiera nam się takie menu. Takie menu również w sumie jest takie unikatowe, mało cheatów ma takie menu. I mamy tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo wiele zakładek, znaczy bardzo wiele zakładek. Tutaj jest zakładek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 zakładek z bardzo fajnymi cheatami. Oczywiście Combat to zakładka podstawowa, ponieważ to najbardziej interesuje graczy, którzy chodzą na PvP. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj takie podstawowe funkcje jak aimbot, czyli po prostu zawsze nam klika na przeciwnika. Pokażę wam może tego aimbota właśnie zaraz, zaraz pójdziemy na klepę. Antibot, czyli na przykład jeżeli ktoś ma takiego antycheata, że lata za nami Steve'ek, na przykład na centrum pvp.pl, jest taki anti-cheat, że lata za wami taki Steve. I z tą funkcją to was po prostu nie będzie banowało. Więc bardzo polecam tą funkcję na takie serwery. Infinite Aura, czyli po prostu, że możemy bić na przykład 5 ludzi jednocześnie, 5 zwierząt i tak dalej. Fastbow, czyli szybszy łuk. Kill Aura, no Kill Aura, no oczywiście każdy chyba zna Kill Aurę. Mamy tutaj Kill Aurę pod różne, naprawdę różne cheaty, aby je zbypassować. Criticals, Teammates, czyli w sumie resztę pewnie znacie. Anti-Velocity, czyli Knockback. Player, tutaj mamy naprawdę bardzo wiele opcji. Mam tutaj nawet cheat pod parkour, <laughs> co jest bardzo ciekawe.
Anti-Void, czyli antipustka, auto armor, automatyczne jedzenie koksów, to jest naprawdę również bardzo dobre. Możemy sobie ustawić, że na przykład jeżeli będziemy mieli 3 HP, to automatycznie zacznie nam jeść koksa. Super funkcja do klepy. Możemy mieć tylko ją odpaloną i naprawdę mało osób będzie zdawało sobie sprawę, że w ogóle cheatujemy na takim czymś. Auto LMG, czyli po prostu nam się tak będzie główka, kurde, kręciła. Auto Potion wiemy, Auto Tools wiemy, Auto Sprint na pewno każdy wie, Blink również każdy wie. I w sumie wszystko tutaj było z takiego ciekawego. Movement. W movemencie są naprawdę kozackie rzeczy. Naprawdę te rzeczy są kozackie. Na przykład jak Boatfly, pokażę wam to, będziemy mogli latać na łódce. Elytra Fly, czyli będziemy mogli sobie latać w elytrze. Entity Speed, czyli po prostu będziemy zapylać. Może wam to pokażę, włączymy sobie to. Boże, nie Entity Speed, to nie jest speed jednak. Tutaj będziemy musieli sobie to zbindować, ale to zrobię potem. Tu jest ten speed prawdziwy, tu możemy sobie włączyć speeda. Jak widzicie, jest naprawdę tutaj bardzo wiele rzeczy. Możemy sobie nawet tutaj ustawić legit, funkcja legit, czyli po prostu legit sprint. Ale oczywiście my nie będziemy legit, my będziemy lecieć sobie na speedzie eleganckim, a nie jakieś legit. Możemy sobie to odpalić i jak widzicie, teraz zasuwam, ale zasuwam w taki sposób, że nas nie zbanuje. O, mnie akurat zbanowało, bo to RGMC. <laughs> Failing, dobra, poczekajcie, kopię sobie umbana szybkiego. Dobra, udało mi się wrócić, ale na wersję 1.15, ponieważ chciałem wam tutaj zaprezentować taką bardzo fajną opcję. A mianowicie Elytra Fly, na pewno się bardzo przyda graczom 1.15 i na czym to polega? Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, musimy mieć do tego elytrę, więc musimy sobie jakoś zdobyć elytrę. Ja już taką elytrę sobie tutaj zdobyłem. Włącz sobie Game Moda 0, aby nie było, że oszukuję, że to na Game Modzie sobie latam czy coś w tym stylu. Game Mode 0, Movement i włączamy sobie Elytra Fly. I co to nam daje? Jak widzicie, ja sobie latam na elytrze. Niestety nie działa to, nie możemy polecieć w górę, możemy polecieć jedynie w dół, a nie w dół też, no w dół możemy jedynie polecieć. W górę polecieć się nie da. No ale jak widzicie, ja nie opadam. Ja sobie ciągle latam prosto i ja nie opadnę. To jest naprawdę bardzo fajna opcja, na przykład do zwiedzania mapy, czy może do pójścia na dalekie kordy, ponieważ nie potrzebujemy do tego fajerwerek. Jedyny minus tej opcji jest taki, że nie możemy sobie polecieć do góry. No ale no niestety są plusy i są minusy. Patrzcie, jak latam, kurde, jak Adam Małysz. Więc dobra, może sobie wylądujmy. Wyłączmy sobie ten Elytra Fly, ponieważ chciałem wam zaprezentować jeszcze jedną bardzo ciekawą rzecz. Nazywa się to... Gdzie to jest? Nazywa się to Click TP. I patrzcie, jak to fajnie działa. Postanowiłem, że tą funkcję przetestujemy na 1.8, aby pokazać wam, że na tej wersji również ta funkcja działa. Jest to funkcja, tak jak mówiłem wcześniej, Click TP. I jak to działa? Otóż musimy sobie wybrać miejsce, w które chcemy się przeteleportować i aby to zrobić, klikamy Shift i będziemy mieli taki znaczek i potem klikamy prawy. Patrzcie na to.
Jak widzicie, przeteleportowało nas tutaj, nie dostaliśmy bana. I jak widzicie, takie coś naprawdę działa. Zostałem przeteleportowany, nikt mnie nie tepnął, to jest właśnie ten cheat. Jest to po prostu cheat na teleportację. Więc no naprawdę bardzo fajne rzeczy na tym cheacie działają. Zresztą sami sobie możecie wbić i przetestować różne rzeczy, ponieważ są to naprawdę bardzo kozackie rzeczy. O, jest też fake lag. Wy lubicie fake lagi, używacie do tego różnych programów, a tutaj nie musicie sobie używać żadnych programów. Możecie sobie odpalić tutaj fake laga i gdy teraz gracze będą was bili, to po prostu my będziemy udawać sobie lagi. Naprawdę super opcja. Możemy sobie wywołać po prostu lagi i będzie nas się naprawdę bardzo trudno biło. I zróbmy teraz ostatni test, czyli test PvP. Tak jak mówiłem wcześniej, jesteśmy na serwerze cpvp.pl, czyli Centrum PvP. No i odpalimy sobie tego antibota, o którym wam wcześniej mówiłem. Mode to Advanced oczywiście. Musimy go sobie odpalić, aby po prostu działała nam ta killaura. I odpalamy sobie killaurę. Mode, czyli single, takie mode jest najlepsze. Autoblock, no cheat plus powinien być dobry. Sword Mage tutaj nic nie zrobimy. Atak pre-pre, Notation Road może być tak jak jest. Range 4, hitbox chance 100%. Dobra, takie ustawienia powinny być dobre i nie powinniśmy dostać bana. Więc ja odpalam killaurę. Jak widzicie, ładnie nam tutaj oznacza ludzi, których ogólnie będziemy bić. Ogólnie mam troszeczkę lagi przez nagrywanie, nie wiem, z czym to jest spowodowane. No ale teraz pokażę wam, jak ten cheat ogólnie działa, jak działa tutaj aura. I sami zobaczycie, że ten po prostu latający bot mnie nie zbanuje. Jak widzicie, sobie elegancko go biję na killaurze, żadnego bana nie mam. I mogę sobie tutaj, robię mu strefy, on nic nie może nam zrobić, tak jak widzicie, tak jak mówiłem, to działa. Właśnie tutaj sobie zabiłem Klocki Lego plus 100, więc łatwy ranking. I możemy tak naprawdę bić się tak w nieskończoność, ponieważ bana w żaden sposób nie dostaniemy. Jest to po prostu niemożliwe, aby dostać na tym bana. Jak widzieliście, bot się zrespił, ale nam go nie bije, ponieważ mamy włączonego antibota, więc jesteśmy w 100% bezpieczni i nie dostaniemy żadnego bana. I możemy tak się bić w nieskończoność. Ała, coś mnie bije. O, jak widzicie, asystą jakoś zdobyłem. Ktoś mnie tutaj bije, nie wiem kto. A, tutaj jakiś pajac mnie. O, dobra, spadłem, bo to jest arena knock. No ale dobra. Sami zobaczyliście, że to mnie nie banuje, więc w sumie na tyle wystarczy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się ogólnie spodobał, że przetestujecie sobie tego antycheata, ponieważ naprawdę polecam go bardzo, bardzo. Ma bardzo wiele ciekawych funkcji i można sobie na nim bardzo fajnie pocheatować. Link macie w opisie. Dziękuję za oglądanie, ja Was żegnam, mówił Over, pozdrawiam, siema.